Ustawa o ochronie przyrody zabrania wprowadzania psów na teren parków narodowych i rezerwatów. Wyjątkiem są psy ratownicze oraz osób niewidomych i niedowidzących. Trochę inaczej sprawa ma się u nas. Władze K P N u udostępniły część karkonoskich szlaków dla turystów z psami. Ze stu trzydziestu jeden kilometrów ścieżek, które są na terenie naszego parku, aż po dziewięćdziesięciu siedmiu kilometrach można chodzić ze swoim czworonogiem.
Te szlaki, które wyłączyliśmy, jakby na których nadal obowiązuje ten zakaz poruszania się z psem, to są najcenniejsze fragmenty, gdzie mamy siedliska naszych no, najważniejszych gatunków. To są przede wszystkim odcinki szlaku Ścieżka nad Reglami, szlaku zielonego, miejsca, w, w których bytują cietrzewie, które są bardzo wrażliwe na obecność kogokolwiek i człowieka, a, a innego zwierzęcia, psa, drapieżnika tym bardziej.
Jednak wchodząc ze swoim psem na teren Karkonoskiego Parku Narodowego, turyści proszeni są o przestrzeganie kilku prostych zasad.
Przede wszystkim, żeby prowadzili psa na smyczy, żeby zbierali odchody, zabierali te odchody po psie z terenu parku i żeby respektowali oznaczenia na szlakach turystycznych, które informują o tym, na który szlak możemy wejść z psem, a na który szlak wejść z psem nie powinniśmy i nie możemy.
Musimy pamiętać, że Karkonoski Park Narodowy to dom wielu cennych i rzadkich gatunków zwierząt oraz roślin. My jesteśmy tylko gośćmi, tak więc pozostawmy po swojej wizycie dobre wrażenie.
Przede wszystkim dbajmy o to miejsce razem. Pracownicy Parku Narodowego robią wszystko, aby utrzymać stan tych zasobów przyrodniczych w dobrym stanie, niepogorszonym stanie, ale bez odpowiedzialnych turystów, bez zaangażowania świadomych turystów będzie to bardzo trudne zadanie.
Na ten weekend w naszym regionie zapowiadane są opady deszczu i śniegu, więc warunki na spacer po Karkonoszach mogą być trudne. Jednak na wyjście w góry nie ma złej pogody. Trzeba się tylko dobrze przygotować. Miłego weekendu!